Stan zapalny to cichy wróg. Nie zawsze boli od razu, nie zawsze daje wyraźne objawy, ale z czasem potrafi powoli niszczyć stawy, serce czy nawet mózg. Może wynikać z diety, stresu, braku snu i przez lata działać w ukryciu. Ale istnieje coś, co może działać jak codzienna tarcza ochronna. Nie kosztuje majątku, nie wymaga recepty i większość ludzi ma to w kuchni. Mowa o przyprawach, które działają jak naturalne leki przeciwzapalne. Pierwsza z nich to kurkuma, złocisty proszek, który zawdzięcza swoją moc kurkuminie. Ten niezwykle silny przeciwutleniacz łagodzi bóle stawów, wspiera pracę mózgu i może spowalniać procesy starzenia. Jest tylko jeden problem, sama wchłania się słabo. Dlatego zawsze warto łączyć ją z czarnym pieprzem, którego piperyna zwiększa jej przyswajalność nawet o dwa tysiące procent. Dodaj szczyptę do zupy, sosu czy smoothie, a zaczniesz czuć różnicę. Drugi bohater to imbir. Ten korzeń od wieków stosowany był na bóle mięśni, przeziębienia i problemy trawienne. Jego gingerol nie tylko rozgrzewa i poprawia krążenie, ale też hamuje procesy zapalne w całym organizmie. Kilka plasterków w herbacie albo starty do sosu i dostarczasz organizmowi naturalnej dawki zdrowia. Kolejny, cynamon cejloński. Warto zaznaczyć, że to nie jest ten sam cynamon, który zwykle trafia do naszych kuchni. Ten prawdziwy, cejloński, jest delikatniejszy w smaku, ale za to pełen polifenoli, które neutralizują wolne rodniki. Co więcej, pomaga stabilizować poziom cukru we krwi, a to kluczowe, bo wysoki cukier jest prostą drogą do przewlekłych stanów zapalnych. Wystarczy odrobina w kawie czy owsians, by połączyć przyjemność ze zdrowiem. Nie można zapomnieć o czarnuszce, znanej od starożytności jako złoto faraonów. Jej tymosziną to potężny związek przeciwzapalny, który wspiera odporność, łagodzi alergie i pomaga w walce z infekcjami. Ma lekko gorzkawy smak, ale świetnie sprawdza się jako dodatek do sałatek, pieczywa czy domowych past. Piąty składnik na naszej liście to pieprz cayenne. Ostry i ognisty, ale właśnie ta kapsaicyna, która odpowiada za jego charakter, działa jak naturalny środek przeciwbólowy. Blokuje receptory bólu, poprawia krążenie i rozgrzewa od środka. Dodaj odrobinę do sosu czy gulaszu, a przy okazji wesprzesz swój metabolizm. Szósty. Kardamon. Aromatyczny i korzenny, ale nie tylko dla smaku. To przyprawa, która redukuje stres oksydacyjny, wspiera serce i obniża ciśnienie. Można dodać go do kawy, deserów, ale też do dań wytrawnych. W kuchni indyjskiej to składnik wielu potraw mięsnych. Na koniec goździki, maleńkie pąki kwiatów, w których kryje się eugenol, jeden z najsilniejszych naturalnych antyoksydantów. Działają przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i łagodzą ból. Idealne do herbaty w zimowe dni, kompotów, a nawet marynat. Te siedem przypraw to małe skarby natury. Łączą smak, aromat i potężną moc ochrony zdrowia.
Wprowadzaj je do swojej diety stopniowo, eksperymentuj z przepisami i pozwól, by stały się codziennym elementem twojej kuchni. Bo czasem to, co najprostsze, okazuje się najbardziej skuteczne.